Witam serdecznie. Mamy dzisiaj na stole, powiedziałbym, fascynujący zbiór materiałów. Od starych zielników, przez zapiski z babcinych zeszytów, aż po całkiem nowe badania naukowe. A wszystko to kręci się wokół jednego tematu. Jak tradycyjnymi, sprawdzonymi ziołami wesprzeć organizm w grudniu. Naszym celem jest połączyć te wszystkie kropki i wyciągnąć z tego najbardziej praktyczne, konkretne porady.
Dokładnie. Chodzi o to, żeby zajrzeć tym ziołom trochę pod maskę, zobaczyć, co w nich tak naprawdę siedzi, jakie substancje odpowiadają za ich działanie.
Czyli dlaczego to po prostu działa, bez żadnej magii.
Właśnie. Chcemy z tej sterty informacji wyciągnąć esencję, jak mądrze i świadomie korzystać z tego, co daje nam natura, zwłaszcza o tej porze roku.
No dobrze, to co mamy na pierwszy ogień? Pierwsza roślina, która pojawia się w niemal każdym z tych materiałów, to prawdziwa gwiazda, czarny bez.
Zdecydowanie.
Kojarzę go doskonale. Najpierw te wielkie białe kwiaty, a potem kiście czarnych jak węgier owoców. Ale uderzyła mnie ta notka o Pliniuszu Starszym. To znaczy, że Rzymianie już 2000 lat temu używali bzu na przeziębienie.
Tak, i to jest w tym fascynujące. To nie była wiara w jakieś gusła, a czysta wieloletnia obserwacja.
Widzieli, że to działa.
Po prostu widzieli, że ludzie, którzy pili napary z kwiatów czy syropy z owoców, krócej chorowali, łagodniej przechodzili infekcje. Dzisiaj potrafimy to wyjaśnić, no wiesz, na poziomie chemii.
Aha.
Badania, o których wspominają te nowsze źródła, pokazują, że związki w czarnym bzie, głównie flawonoidy i antocyjany, one jakby przyczepiają się do wirusów grypy i blokują im zdolność do wnikania do naszych komórek.
Czyli utrudniają wirusowi namnażanie się. To jest takie działanie czysto antywirusowe.
Tak, ale nie tylko, bo tu wkracza drugi mechanizm. Czarny bez ma też udowodnione właściwości napotne i przeciwgorączkowe. Pomaga organizmowi pozbyć się toksyn, obniżyć temperaturę.
Czyli działa na kilku frontach jednocześnie.
Dokładnie. Dlatego jest tak skuteczny, kiedy czujemy, że coś nas bierze. Skraca infekcję i łagodzi jej objawy.
W porządku. A jak z tego korzystać w praktyce? W tych zapiskach jest klasyczny przepis na domowy syrop z kwiatów. Brzmi jak coś, co robiła moja babcia. Ale czy dziś, w dobie aptek, jest sens się w to bawić?
To zależy. Taki domowy syrop ma ogromną wartość, bo wiemy, co w nim jest. Ale jeśli nie mamy dostępu do czystych, ekologicznych kwiatów, to gotowe preparaty z apteki są świetną i bezpieczną alternatywą.
Na co zwrócić uwagę?
Na standardyzację, czyli gwarantowaną zawartość ekstraktu.
Co do stosowania, te materiały mądrze to rozrójnają. Profilaktycznie jesienią, żeby zbudować odporność, stosujemy go przez 2, może 3 tygodnie. I potem robimy przerwę.
Żeby nie rozleniwić układu odpornościowego.
Właśnie. A gdy już dopadnie nas infekcja, wtedy sięgamy po niego na 7 do 10 dni, żeby jak najszybciej postawić organizm na nogi.
Ciekawa jest też ta historyczna dygresja, którą znalazłem. W średniowieczu wieszano gałązki bzu nad drzwiami, by chroniły dom przed złymi duchami.
Piękna metafora.
Dzisiaj wiemy, że chronią nas, ale przed wirusami.
Kiedyś przypisywano to siłom nadprzyrodzonym, dziś rozumiemy biochemię, ale efekt pozostaje ten sam – ochrona.
Dobrze, czyli czarny bez to nasza pierwsza linia obrony. Ale co jeśli już coś nas złapie? Czujemy się rozbici, mamy dreszcze. Wtedy, jak sugerują te materiały, na scenę wkracza inne potężne drzewo – lipa.
Strażnikiem, który nie wpuszcza wroga, to lipa jest taką pielęgniarką, która opiekuje się nami, gdy wróg już wedrze się do środka.
W jej kwiatach jest cały koktajl substancji, tak.
Niesamowity koktajl, flawonoidy, śluzy, olejki eteryczne, każda z nich ma swoje zadanie.
Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego po herbacie z lipy człowiek tak intensywnie się poci. To wydaje się aż trochę, no, nienaturalne.
Wręcz przeciwnie, to jest właśnie supernaturalne. Lipa daje organizmowi sygnał, żeby odkręcił swój wewnętrzny termostat. Pot parujący ze skóry to najskuteczniejszy sposób na schłodzenie organizmu podczas gorączki.
Czyli lipa po prostu pomaga organizmowi robić to, co i tak próbuje robić.
Tylko znacznie sprawniej i szybciej. To jest inteligentne wsparcie. A te śluzy z kolei powlekają podrażnione gardło, łagodząc ból i kaszel.
Rozumiem. Dlatego w tych zapiskach jest określana jako idealna herbata na dobranoc. To ma sens. Rozgrzewa, łagodzi, uspokaja. A jak długo powinna trwać taka kuracja?
Podczas infekcji zwykle wystarczy 5 do 7 dni. Ale w tych źródłach jest też mowa o innej, często pomijanej korzyści.
O jakiej?
Te same flawonoidy mają też dobroczynny wpływ na układ krążenia. Mogą delikatnie obniżać ciśnienie krwi. Dla osób, które zmagają się z lekkim nadciśnieniem, regularne picie herbaty lipowej może być wartościowym elementem profilaktyki.
To naprawdę cenna informacja. Znalazłem też stary przepis na tak zwany miód lipowy. To kwiaty zalane płynnym miodem. Podobno stosowano to nie tylko na przeziębienie, ale też na bezsenność i nerwy.
Dokładnie, bo działa i na ciało, i na układ nerwowy, wyciszając go i ułatwiając regenerację. A to w chorobie jest przecież najważniejsze.
Okej, mamy już strażnika, czyli bez, i pielęgniarkę, czyli lipę.
Trzecie zioło, które się przewija, jest tak powszechne, że chyba trochę je lekceważymy. Mowa o rumianku.
A to wielki błąd.
Często ląduje w szufladzie z etykietką zwykła herbatka na ból brzucha.
A to prawdziwy wielozadaniowy pomocnik. Jego siła zimą nie leży w bezpośredniej walce z wirusami, ale w genialnym łagodzeniu stanów zapalnych błon śluzowych. Katar, zatkany nos, spuchnięte gardło, napar z rumianku przynosi ogromną ulgę. Działa jak kojący balsam.
W źródłach pojawiają się dwa sposoby użycia. Pierwszy to oczywiście picie naparu, ale drugi, który mnie zaciekawił, to inhalacje. Garść ziół, gorąca woda, ręcznik na głowę. Czy to naprawdę jest aż tak skuteczne?
O tak, to jedna z najefektywniejszych metod na udrożnienie zatok i złagodzenie bólu gardła. Para wodna nawilża, a olejki eteryczne z rumianku działają silnie przeciwzapalnie dokładnie tam, gdzie są potrzebne. Trafiają prosto w cel.
Ale przy inhalacjach pojawia się też ostrzeżenie.
Tak, i to bardzo ważne. O ile picie herbaty rumiankowej jest bezpieczne dla prawie każdego, o tyle inhalacji z gorącej pary powinny unikać osoby z poważnymi schorzeniami serca czy niekontrolowaną astmą.
Rozumiem.
Nagłe wdychanie gorącego powietrza może być dla nich po prostu zbyt dużym obciążeniem. To przypomnienie, że nawet naturalne metody trzeba stosować z głową.
A propos picia rumianku, jedno z nowszych badań wskazuje na jego związek z jakością snu. To prawda, że pomaga zasypiać?
Jak najbardziej. I znamy nawet dokładny mechanizm tego zjawiska. W rumianku jest flawonoid o nazwie apigenina. W naszym mózgu łączy się ona z tymi samymi receptorami, do których przyczepiają się niektóre leki nasenne.
Niesamowite.
Oczywiście apigenina działa o wiele, wiele łagodniej. Nie uzależnia, ale efekt jest podobny. Naturalne wyciszenie układu nerwowego.
Przejdźmy do ostatniego z naszych bohaterów. Mały, niepozorny, znamy go głównie z kuchni, ale w tych zielnikach jest opisywany jako prawdziwy oręż – tymianek.
Tak, tymianek to specjalista od konkretnego zadania. Jego domeną jest kaszel. W tych maleńkich listkach kryje się potężna broń. Olejki eteryczne z głównym związkiem o nazwie tymol.
Jak on dokładnie działa? W jednym z opisów znalazłem porównanie do oliwienia suchego zawiasu.
To jest idealne porównanie. Tymiol działa na dwa sposoby. Po pierwsze, ma właściwości wykrztuszne, czyli mówiąc prosto, rozrzedza gęsty, lepki śluz zalegający w oskrzelach. Dzięki temu znacznie łatwiej jest go odkrztusić.
Czyli koniec z tym męczącym, bezproduktywnym kaszlem.
Dokładnie.
A po drugie, i to jest fascynujące, pobudza do pracy rzęski, czyli mikroskopijne włoski w naszych drogach oddechowych. Zaczynają się szybciej poruszać i działają jak taka miniaturowa winda, która wypycha wydzielinę w górę.
To brzmi jak mechanizm stworzony do kaszlu mokrego. A co z tym suchym, drapiącym, który nie daje spać?
To świetne pytanie. W przypadku suchego kaszlu tymianek może go początkowo nasilić, bo stymuluje odruch wykrztuszny. Dlatego jest polecany głównie wtedy, gdy czujemy, że coś zalega nam na płucach.
A w jakiej formie najlepiej go przyjmować?
Kuracja trwająca około 2 tygodni zwykle wystarcza.
Na koniec naszej analizy musimy poruszyć temat, który pojawia się we wszystkich współczesnych materiałach. Bezpieczeństwo. Wiele osób myśli, że ziołowe automatycznie oznacza w 100% bezpieczne.
A to absolutnie nie jest prawda. To najważniejsza zasada. Ryzyko interakcji między ziołami a lekami jest realne i rośnie lawinowo wraz z liczbą przyjmowanych preparatów.
Mhm.
Jedno ze źródeł podaje, że przy kilku lekach ryzyko interakcji to kilka procent. Ale jeśli jest to 10 lub więcej leków, co często zdarza się u osób starszych, ryzyko wzrasta nawet do 20%.
A jak to wygląda w przypadku naszej czwórki?
Generalnie są to zioła o wysokim profilu bezpieczeństwa, ale czujność jest wskazana. Przy czarnym bzie interakcje są bardzo rzadkie, przy lipie osoby przyjmujące leki kardiologiczne powinny po prostu kontrolować ciśnienie.
Rumianek.
Może wywoływać reakcje alergiczne u osób uczulonych na rośliny z rodziny astrowatych, a tymianek teoretycznie może nasilać działanie leków przeciwzakrzepowych.
Czyli podsumowując, można by sformułować taką złotą zasadę. Stosować zioła w formie krótkich kuracji, robić przerwy, a jeśli przyjmujemy jakiekolwiek leki na stałe, rozmowa z lekarzem lub farmaceutą jest absolutną koniecznością.
Dokładnie tak. Zmienić myślenie z używaj bez obaw na używaj świadomie.
Przejrzeliśmy więc dziś cały ten stos materiałów i wyciągnęliśmy z niego czterech zimowych sprzymierzeńców. Czarny bez jako strażnik odporności, lipa jako rozgrzewająca pielęgniarka, rumianek jako wszechstronny pomocnik i tymianek jako specjalista od kaszlu.
Chciałabym na koniec dodać jeszcze jedną fundamentalną uwagę. Pamiętajmy, że zioła to potężne wsparcie dla organizmu, ale nie zastępstwo dla medycyny.
To ważne.
Jeśli gorączka trwa dłużej niż 3 dni, a kaszel się nasila, to jest to bezwzględny sygnał, by skontaktować się z lekarzem. Ziołolecznictwo to mądre uzupełnienie, a nie alternatywa.
Dziękuję. A na sam koniec myśl, która nasunęła mi się podczas przeglądania tych materiałów. Mówiliśmy o tym, jak te rośliny wspierają nasze zdrowie fizyczne zimą. Ale rodzi to szersze pytanie. W naszym pędzącym nowoczesnym świecie, jaką rolę w naszym samopoczuciu psychicznym w połączeniu z naturą może odgrywać powolny, uważny rytuał parzenia i picia ziół, zwłaszcza w tej najciemniejszej porze roku? Coś do przemyślenia.